No i coś takiego zrobiłem. Tutaj jakieś, no jakieś miejsce, nie? Jeszcze zobaczymy, co tu powstawię. To trochę przerobiłem, trochę nafarmiłem. Godzinę mi zeszło. Posadziłem trochę więcej, tu już rosną tylko same te takie, powiedzmy, najbardziej potrzebne aktualnie. Bo za niedługo wchodzimy w erę hopper bonsai podów. No i wtedy to będzie. Tutaj nafarmiłem trochę irona, trochę tinu, trochę lidu. Tylko potrzebuję golda. Czy w sumie nie potrzebuję, mogę do tamtego kotła wlewać. No i dziś będziemy robić wszystko z tej, tej tabeli. Pierwszy prestiż, pierwszy prestiż pójdzie na wiadomo na co. A, jest coś takiego jak drewniany hopper. One są chyba nawet lepsze niż te metalowe. Ale zaraz zobaczymy. Hopper tu. I w... Oj. Nie tutaj. I na razie niech się iron robi. I zaczniemy od silvera. Tu zrobiłem dodatkowe skrzynie. Drewno to... Oj, świnie się rozmnażały. I da się wskakiwać na płotki bez tych. Bez karpeta. Bez karpeta. No, tego. Dywana. Tak, silver, silver, amber. Okej. Jasno-szary barwnik. Węgiel tylko jest potrzebny. Węgiel mielimy na, na tego. I trochę bone meala. Pyk, pyk. Pyk. Dobra, jest jasno-szary. Teraz można bez skrupułów zrobić silver. Który silver? No bo obojętne. Z trzy. Zaraz zrobię też gold, ale tu trzeba zresetować jednak. Nie mam zielonego, żółtego. Ale to nie problem. No i poproszę. Raz, dwa. Dobra, mamy to, mamy to. No to teraz, teraz to. Srebrną sadzonkę się wylewa, na oak sapling się wylewa złoto. To złoto idzie zrobić. I w tym czasie jak zrobić coś takiego. Lapis sapling do wody. Dobra, proste. Co to jest? Wejdę w to. O kurde.
Mamy dwa takie. Teraz wystarczy zalać to zalać y, złotem. Tu będą złote. Jak tam? Srebro? Topione, pyk. Okej, tu trzeba wszystko zrobić. Blue slime i to jest chyba ten. Lapis lazuli do mleka, okej. Potrzebujemy krowę. A diament na przykład. No do zrobienia. Silver, gold, redstone. No. Gdzie pójdzie gold? Znaczy diament. Tu będzie. Trochę redstone'a się pozbędziemy. Zrobiło się? Zrobiło. Będę potrzebował dwa takie. No i teraz najważniejsze. Pyk, pyk. Dajcie mi bone meala. Czy to mogę przyspieszyć bone mealem? Och, tak. Dobrze. Masz. Wszystko ci dam. Minuta została. No to już poczekamy. Jest. Idealnie. Tu będziemy potrzebować na pewno lapis lazuli ten sapling. To mi da slime'a. Kolejna krowa. I teraz tak. Slime. I chyba potrzebujemy to. Nie wiem, upewnię się. Kaktus. A kaktus? Market. Co? Tylko w ten sposób mogę zrobić kaktus? Nie, nie, nie. Jest coś takiego jak cactus seed. O. Aha. Piach. Trzeba przesiać piach. Piach chyba mam. Ok. I teraz z tych dwóch piachów robimy coś takiego. I to jest nie sand, tylko snad. I teraz robimy coś takiego. To chyba działa w ten sposób. Że to jakiś tick rate zwiększa wzrostu. O, widzisz? O kurde. No, powiedzmy, że mamy już tego kaktusa sporo. Wystarczy zrobić tak. No i super. Teraz zostało zrobić to. Yy, bekon i tamto coś. Bacon sapling, donut sapling. Bacon, sugar. Dobra, a jak używać tego? Może trzeba przepalić jednak, jak mówili. Ja to przepalę dwa. Teraz tylko kaktucha zamienić z sugar cane'em. Ach, no tak. Tego snada damy tu.
No to mogłem o tym pomyśleć. Dwa snady. Pyk, pyk, pyk. Kaktuch. Czy działa w ten sposób? Dobra, działa. Dobra, mamy to. Mamy już prawie wszystko, żeby zrobić pierwszy chapter. Dobrze, i pokaż mi to. Shopping. Ok. Donut sapling. Tak i tak. Apple sapling. A, bacon. I też apple sapling. Ok. Apple sapling. Mamy tutaj dwa akurat. No i lecimy. Bacon sapling. I donuty cztery, ta. trzy. Dobra, to osiem wystarczy. Dobra, w tym czasie mogę zrobić jeszcze to. Woda, dirt, kamień. I robisz tak, to, to, to. Zrobione. To klikasz na świnię i ona się robi taka. Będzie kopać, kopać kobla. Tylko musi mieć podłoże z dirtu. Ale to potem się idziemy zajmować tymi świniami. No i donut. Donut sapling. Pyk. I uwaga. Cały chapter zaraz będzie. Tylko potrzebne jest to. Dwa diamenty. Dobra. Zrobione. Pierwsze dwa diamenty. I teraz odblokowane bonsai pody. Można wyszukać. O P. No, no to teraz potrzeba pełno ironu. Pełno, pełno. Powiedzmy, że szesnaście. Jak to będzie szło? Tu przerwa. Pyk, pyk, przerwa. Pyk, pyk, przerwa. Dobra, coś takiego. No i można zrobić pierwsze bonsaje. Tak, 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 tak. Ok. Na razie mamy tyle. O, jeszcze mogę zrobić jeden uper. Uper i git. dwanaście. I tak, tu. Na pewno tu będą diamenty, żelazo, złoto, srebro, tin, lead, coś tam. Tu, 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 tu. Diament, diament, iron, iron, złotko, złotko. Ale będzie można zacząć chyba z, mm, z imple.
Simple storage. Potrzebujemy na pewno to, to, to. Mhm. O kurde, kwarc. W żelaznym secie pójdziemy do netheru, przecież coś może stać. Chest. I potrzebujemy to, to. Dobra, będziemy stać na X-owa. I teraz siekiera, łopata, to i to. Naprawdę? Jaki to ma sens? Czy tu jest siekiera, tu jest kilof, a tu jest łopata. Więc wiadro z wodą wezmę, bo podobno można uderzywać w netherze. Teraz. Gdzie stawiałem market? Tu. Patrz. <laughs> Mega. I do jaja jest potrzebne nasiono. Witam. Seed. Nie. Saplings, flowers, other. Jajo chcę. Jedno, jedno to jest. Super. Jest jajo. Ciacho. No i teraz ciacha robisz tak. Obi. Ciacho. No jest ciacho do obsydianu, znaczy do netheru. Bo nie wiem, czy się da zbudować portal. Ale można ciastkiem. Idzie to ciastko. Dobra. Idziemy? Jeszcze buty. Gdzie jest ten? Więcej donutów? Dobra, siedem starczy. Jemy. Okej. Wygląda to źle. Jestem po środku. Jak? Dobra, działa woda. Zaleję tę lawę całą. Gdzie to jest najbliżej? Chyba tam. E! Nie! Przepraszam, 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 przepraszam. O kurwa. <laughs> Zaraz zdechnę. Dobra, zapomnijcie o mnie, proszę was.
E. G G. <laughs> Zapomniały o mnie, ale... Co? Co to była za mechanika? Instant topienie się w netherze? Dobra, ale już nie pamiętają. Albo im mościk zbudowałem. No to nieźle. Shift? Dobra. Odzyskane, dawaj jedzonko. Dobra, tego Blaze'a nie widzę. O kurde, Wither skelety. Ci to nie chcę, żeby się zainteresowali. To chcę. Mhm. Tak. Co to było? Dobra, może nie zdechnę. Zdechłem. Wody mi nie przyniosło? Dobra, teraz to już jest woda na trzysta procent. Sztuczka z waterem. <laughs> Miałem kursor na tym. Na nagrobku. Dobra, już bez sztuczki. Robimy wodny ten. Dobra, można skakać. Dobra, jest blazik. To co? Wkopka chyba. Kobalt. Kobaltu nie wykopię. Ty. No nie. G G. To po farmie. Mhm. Nie no, litości, no. Tak te blazy denerwują, nie jak counterplayu na to. Okej. Które biją? Jezu, ile ich tam jest. To już wolę... Wolę uciekać do tego z gunem. Ała! Jak on strzela! <laughs> Mam dość, mam dość. Jeszcze taki resp. Najgorszy resp w netherze. Nie despawnują się, bo po co? Inną taktykę przyjmiemy. <laughs> Nie mogłem, no co jest? Oszaleję. <laughs> X D. Palą się jak się pali.
Dobra, tutaj idziemy. Jeden, dwa. O, ale złożę. Może starczy na zawsze. Dobrze, oddało to za to, że tam był tylko jeden. Ile jest? Pięć. Idealnie? Chyba cztery potrzebuję, nie? Udało się. Okej, mamy to, co chciałem. I będziemy robić ten simple storage cały. Takie coś, takie coś, takie coś. Tonę ten. Okej, to trzeba trochę stona przepalić. Ile tego irony tu będzie? Diament, blok kwarcu, T T, skrzynia, goldzik. O, goldzik. No to trzeba zrobić pyk, pyk. No i super. Uwaga. No i dobra. Lej mi tu złoto. Cztery sztabki potrzebuję. Akurat. Chyba mogę już zrobić wszystko poza tym. Teraz już mogę chyba zrobić wszystko. Dobra, powiedzmy, że tyle. Tak. Z dwa. Crafting tablet. Ten. Ten. Ten? Nie wiem. Zobaczymy. I teraz potrzebuję tą giga skrzynię. Jak się ta skrzynia nazywa? Chest builder. O! Bo jest tu możliwość zrobienia takiej giga skrzyni. No ta. O! Hue. Co to jest hue? A, kolor. Dobra, wiem już jak zrobić. Kolumny. Które to? Kolumny. Dobra, powiedzmy, że chcę max i max. Kleju trochę. To trzeba pogrindować. Tak, i ten simple storage chyba nie jest, nie jest potrzebny mu prąd. On będzie tutaj. Żeby tam fajnie wybudować, potrzebna woda jest. pięć. Jak my stąd będziemy wychodzić? Tu będzie drabina? Tak. No i tak, tu będzie simple storage. Tu będzie ten. No i tu się będzie całe to przedsięwzięcie. Tu ma iść ten ziom. O. Tu, tu, tu. Oak fence, klej. Ile tego kleju chcesz? Cztery. Nie, to, tu będzie priorytet mały. Tu powiedzmy, że będzie giga priorytet. Aha. No. I teraz priorytet. Powiedzmy, że na piątkę. No i zerknijmy. Pyk. A, bo to jest wpisane simple. No i widzisz? Wszystko jest w systemie już tak jakby. O, wiem co jeszcze mogę zrobić. Skrzynie na drewno klasyczne. Na deski. O, jaka animacja.
I tu też Prio pięć. Dobra. Tego chcemy. No bobka mi brakuje, no daj spokój. Dobra, patrz teraz, patrz, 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 patrz. Ach, no tak. Jeszcze trzeba go połączyć z siecią. To się chyba robi tu. Tak. Patrz. Idealnie. Teraz tylko skrzynia. I mam już wszystko, co chciałem. I uwaga. Build. Wstrętny kolor. Ale co z tego? Patrz, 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 patrz. Uwaga, uwaga, uwaga. Skrzynia będzie tu. Priorytet pięćdziesiąt albo nawet i dwadzieścia. I patrz, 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 patrz. Co? No. Takich skrzyń sobie zrobię z trzysta. Teraz mam dostęp do wszystkiego i mogę zrobić tak. Tutaj kasuję i szt, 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 szt. Jezu, jakie to jest... Jakie to jest wygodne. To wszystko jest bezprzewodowe i bez prądu. Jakie to jest dobre. No i popatrz. Tutaj na dół. Wszystko jest w tej skrzyni. Jakie to jest piękne. Obrzydliwie ogromna. Ja to jeszcze jedno mogę zostawić. Ale to innym razem, bo tego żelaza to jednak sześćdziesiąt cztery trzeba. No i co, ostatni? Chyba ta. No i tu to żelazo. To zastyga. Ile to jeszcze? Jeden blok równy, tak? Tak. Dobrze, fajnie zrobiony. Prestige pointcik jest. Są nasiona. Bonsai pody w sensie. No i w następnym odcinku będziemy jakieś aranżację tu robić. Może to przeniesiemy tu? W sumie to ma sens. Tutaj cały, cały setup na, na to. Tu zrobimy coś innego. O kurde. <laughs> Dobra, ale patrz to. To jest niesamowite. Uff. Zapętla się świat. Nie wiem, jak to zrobili, ale, ale to by było na tyle.